Ech, dobrze jednak, że kupiliśmy im te kotki. Teraz zamiast na telefonie, na telewizorze. Bawią się z nimi, a my sobie możemy obejrzeć telewizję. Tak w ogóle jak one się nazywają? Hej dzieciaki, hej mama. Ej, powiedzcie, jak się nazywają te kotki. Yy, no jeszcze nie wiemy. To jest kotek Marał, to jest kotek Hał, to jest kotek Kicia. Ola, nie gadaj głupot. No dobra, to będzie... Mm, to jest Milka. Ale tamto jest Mila, nie. No to to będzie... Mm, nie wiem. Trzymaj tego kota, to jest nasz kot. Musimy wymyślić imię. Ona będzie się nazywać... Klaudia. Nie Klaudia, jakieś zwierzęta. Może... Mm, Elza. Mam te mo- nie, nie, Ola. Może ja im wymyślę imię. No dawaj. Ja wiem, jak będą się wszyscy nazywać. To jest Chloe. Tak. To jest Coco. Tak. A ten ostatni? Uwaga, najlepszy. Szeryf. Co? Ale fajny szeryf. Ale super. Tak. Wy macie Coco. Ja mam Chloe i szeryfa. Ale śmieszne, bardzo fajne. Yy, a my musimy dzisiaj, ja z tatą i nie wiem, czy wy też, ale pojechać do lekarza, wiecie. A, hmm. Tak wiem. Okej, ja chyba też wiem. A ja nie wiem, co jest grane. Powiem ci później. Trzymaj, Chloe. Super, chodźmy się pobawić tam. Okej, to są nasze piękne kotki, ale ja kocham koty. Nie chodź tu na górę do mojego pokoju. Yy, to... Dobra, zostaw. To my będziemy teraz się wybierać do lekarza. Milka, jesteś odpowiedzialna za nich. I za koty, i za psy. A weźcie wszystkie zwierzątka na górę. No dobrze. Masz Mila, Reksia i Lucy. Zajmijcie się wszystkimi. Super!
Tyle mamy tych zwierzaków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ajajaj. To my idziemy. Pa, do zobaczenia. Pa. Idziemy do lekarza? Tak. Ja zostawię im otwarte drzwi. Tak, no. Dobra, jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry. O, dzień dobry. Ja pana kojarzę. No, tak. Był pan tutaj dwa dni temu. Co się znów stało? No, yy, ciulka znowu chola? Albo leki się skończyły? Nie, my na U S G. A. A numerek? A, ja pobiegnę szybko. Numerek, numerek. O, jedynka. Mamy jedynkę. To proszę czekać. Ale w kolejce nikogo nie ma. A, jedynka. Usłyszałam stówka. Co? Eee, okej, dobra. Proszę wyrzucić. I proszę wchodzić. Nie wiem, na które piętro. Tam jest pokazane na rysunkach. Aha, dziwne. Eee, drugie piętro. No dobrze, jesteśmy tutaj. Chodźmy. Dobrze, wiesz. Za tydzień już, bo przedwcześnie nie będzie. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Gdzie jest lekarz? O, tam. Tutaj czekam moje skarpetki. No tak, tak. Luźno. Dzień dobry. Dzień dobry. E, tak, już proszę wejść. Już idę, już idę. E, no, U S G. Pan? Co? Ale co? Nie, nie ja, żona. A, okej. No przecież sobie tak żartuję, proszę Państwa. No tak, super. Hm, bardzo śmieszne. No, takie moje dowcipy. Dobrze, na U S G. E, a była Pani już na U S G? No, tak, ale nie było zbytnio nic widać. Mhm. No to niech pan się... Pani. A, no, tak. Tutaj? Nie, tutaj. Ja panu przyniosę tutaj, nie chce pan siąść. E, dobrze. A, jeszcze strój. Proszę zaczekać. Przebierzane. Przebierzane? E, tak. No, musi leżeć. To bierzemy, to bierzemy. To i to się.
Okej. Teraz dezodorant na moje rączki. Dezodorant. A, lu... Ale co, dezodorant? Nie, Ludwik. Co? Żartuję przecież. Proszę pani. Najpierw wszystko tutaj. Wszystko dobrze? Teraz bierzemy to i sprawdzamy. O, o, o! I jak wyszło w wcześniejszych wynikach? No, chyba tylko jedno i pewnie chłopiec. Czułam się, jakbym miała chłopca. A. Nie czuła się pani inaczej? Dziwne. Co? Dziewczynka? Nie, no dziewczynka. Ale super dziewczynka. Nie, nie o to chodzi. Że nie czuła pani czegoś większego? Yy, nie. Raczej nie. Aha, no to no, pani się pomyliła, bo e, bliźnięta są. Co? Nie, jaja pan zrobi. Muszę spojrzeć. Bliźnięta? No, no tak, bliźnięta. Znowu? O, to pani już miała? No tak, już miałam. Mam. Oni mają po pięć lat, ale znowu? Chłopiec, dziewczynka? No tak. My się spodziewaliśmy tylko chłopca. Byliśmy tak przygotowani. No to tyle państwo byli przygotowani. Dobrze, do widzenia. Tylko się przebiorę. O Jezu, ale się nie spodziewałam. W sumie nie tak źle, ale... Hmm. Wolałabym już samego chłopca, nie chłopca i dziewczynkę. Jak my nazwiemy dziewczynkę? Dobrze, do widzenia. Nie wiem, ja to jestem zaskoczony jak nic. Chłopiec Oliwier, tak? A dziewczynka? No nie wiem. Dajmy Emilii, co może wymyślić, jakieś ładne wymyśli. Okej, oby. Wychodzimy. Jestem zaskoczona. Pozytywnie czy nie? No pozytywnie, bo... Ale już wiesz, ile? Piątka. Miała być czwórka. Przynajmniej. No piątka dzieci. Hmm, hmm, hmm. Nie dobrze, my już wychodzimy. I jak z U S G wyszło? Kto jest ojcem? Yy, co? Proszę pana, no ja jestem ojcem. A, no. Dobrze, do widzenia. Yy.
O co chodziło? Nie wiem, o co mu chodzi. Dziwny typ jest. Naprawdę dziwny. I jak robimy jakiś baby shower, czy co? Nie no, zwyczajnie robimy. Po prostu wszystkim mówimy, że będzie tak i tak. O, szkoda. Pieniędzy nie mamy, jak chciałaś dom kupować. No właśnie. Musimy dom nowy kupić, ale przecież możemy zniszczyć tamten pokój, gdzie mamy ciuchy i tam. Ale nie, ja chciałam nowy dom, ja chcę. Potrzebny nam jest nowy dom. Po co nowy dom? Czekaj, siądę. No, potrzebujemy nowego domu. No, a co ci nowy dom? No ale, no wiesz, nowy dom i tak dalej, no. Jakaś nowość, żeby nie było. Nasz dom jest taki, no, nieodpowiedni. Dobrze, kupijmy nowy dom. Och, dobrze, ale mamy dużo dzieciakom do powiedzenia. Nie było nas pół godziny, a tyle nowych rzeczy. No tak, faktycznie. Ej, słyszałeś? Chyba są. Szybko włączaj telewizor. Kotkami się bawimy. Tak, kotkami. Kotki, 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 pieski, kotki. La, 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 la. O, już widzę, jak grzecznie się... Ej. Grzecznie się bawią. Tak, super się bawimy. Ale mam was do, coś do powiedzenia. Tak, mamo? Dziwnie to zabrzmiało. No, o czym najpierw mówimy? O przeprowadzce. Bo to jest luźniejsze. Okej. Nie wiem, czy to jest luźniejsze, ale... No, o co chodzi? Chodźcie może... No... Chodźcie tutaj, tu będzie najprzyjemniej. Żeby to wam powiedzieć. Mamo, o co chodzi? No o to, że będziemy się przeprowadzać. Co? Przeprowadzać? Ale mi się bardzo podoba mój pokój. Mam nawet własną toaletkę. Nie będziesz miała. Będziemy się przeprowadzać zapewne do mniejszego domku. Co? Mamo, czemu? Ale no, byłaś u lekarza. Przecież nasz dom nie jest za mały. Ale jest nieodpowiedni na kolejną dwójkę dzieci. Co? Wygadałaś się. Ups, dobrze. Będziecie mieli dwójkę nowego rodzeństwa, tak? E, co?
Super! Sos blat? Tak. No nie. Kolejne bachory będą u mnie. I będą mi przeszkadzać. Mam dość! Ech, Emilka niezadowolona. Ale pozwolę ci wybrać imię dla dziewczynki. Chociaż tyle. Dobrze, to wy się bawcie jeszcze z kotkami, ale super, kotki, mamy wam coś do powiedzenia. One słyszały. Dobrze, wymyślimy imię. Chłopiec Oliver. A dziewczynka, Emilia, to będzie może... A Gabrysia? Gabrysia? Nie. Nie, Gabrysia zostaje bardzo ładna. Aha, no to będzie Gabi. Yy, będzie Gabrysia i Oliwier pewnie. O, to super. Już mamy imiona. A co z tym domem? No, kiedy będziemy jeździć sprawdzać? Chyba jutro. No, dobra.